Jedna z najważniejszych darów, które Izrael ma, to jest kultura żydowska, tradycja, która część z tego jest szabat, koszerność, tradycyjne potrawy. Zapraszam Was na wspólne pieczenie chałek. Pokażę, jak się robi chałkę, podzielę się z Wami moje tajemnice i też będę pokazywała różne tradycje, które są związane z pieczeniem chałek. Pierwsza rzecz, którą robimy, to bierzemy drożdże, 50 gramów, około pół opakowania, jeżeli robimy kilogram, z kilograma, jeżeli dwa, to całe opakowanie. Ja mam tutaj około pół szklanki ciepła woda. Ja dodaję do tego troszeczkę cukru, drożdże. Zostawiam tutaj na kilka minut, żeby działało. Musimy czekać, aż będzie widać takie małe bąbelki nawet. To znaczy, że już drożdże działają. Zostawimy to obok. Mam tutaj kilogram mąki. Ja zaczynam z soli. Łyżeczka soli. Tylko proszę zwrócić uwagę. Sól i drożdże nie mogą dotykać. Dlatego, co ja robię? Ja po prostu robię taką dziurę tutaj. Ja po prostu schowam soli w mące. Teraz cukier. To 3/4. Cukru. Olej. Pół szklanki oleju. Jajko. Jedno.
Koszerne. Wodę. To zaczynamy z 1,5. I powoli musimy sprawdzić, czy trzeba dodać wodę lub mąkę. To już widać, że drożdże są gotowe. Widać te bąbelki. Ja przygotuję tutaj troszeczkę wody, albo też mam mąkę. To zależy od sytuacji. Mieszamy. Najpierw wolno, później mocniejsze robimy. Znaczy, że ciasto jest za suche, czyli brakuje trochę wody, to powolutku można dodać trochę i znowu mieszać. Ok, sprawdzimy, czy jest w porządku, czy jest taki elastyczny. Według mnie można dodać troszeczkę oleju, będzie bardziej elastyczny. To ciut, ciut. Jeszcze chwilę mieszamy i mamy gotowe ciasto. Elastyczny i nie klejący. I możemy już zrobić nasze chałki. Ciasto jest gotowe. Teraz trzeba zostawić na około jedną godzinę. Można położyć na to ręcznik. Ja osobiście skorzystam z torebka i wtedy to szybciej rośnie. I zostawiamy na ciepłe miejsce. Ale urosło. Super. To teraz zapraszam na mitzwat afrashat chala, czyli nakaz oddzielenie chały. Co to jest? Ludzie musieli oddzielić kawałek ciasta. Coś takiego. Na przykład. I co z tym zrobili? Dali Kohenom. Wiadomo, że Kohanim poświęcili życia dla Hashem, dla Boga. Pracowali na świątyni. Z czego żyli? Dostali tutaj chleb, jakaś kobieta opiekła chleb, to dała Kohenom. Czy chałę, czy pitę, nieważne co. Kiedyś wszyscy zrobili to w domu i nie kupowali, to mieli chleb na jedzenie. Nie wszystko jest techniczne, to też jest coś symboliczne.
Jaki to ma symbol? To jest symbol, że jak czegoś mamy, na przykład teraz mamy ciasto, to czegoś mamy, mamy dar od Boga, czy pieniądze, czy praca, czy wiedza, to zawsze musimy pamiętać, że wszystko to jest dar, to nie należy do nas. I dlatego na pewno musimy coś podzielić i dać komuś innego, ten, który nie ma. Jeżeli ja wiem więcej, to ja mogę powiedzieć i dać jakieś radę do inna osoba. Jeżeli mam jedzenie, to daję jedzenie i tak dalej. Teraz niestety nie ma świątyni, nie ma kapłanów, to komu dajemy to ciasto? Nie dajemy nikomu, po prostu nie używamy tego. Jest zwyczaj spalić tego albo w piecu na kuchenka i zawinąć folią i wyrzucamy do kosza. Nie dlatego, że to jest coś złego, odwrotnie, nikt z tego nie możemy skorzystać. Dzielenie chały są potrzebne kilka warunków. Po pierwsze, mąka jest zrobiona z jednego z pięciu zbóż. Pszenica, jęczmień, żyto, orkisz, owies. Mąka musi ważyć minimum kilogram i 600 gramów, około. Dlatego, jeżeli ja chcę zrobić ta micwa, to jest wielka micwa, wielka okazja i potrzebuję małą ilość chałek, czy tam chleb, to dobrze by było zrobić więcej, żeby mieć warunki do spełnienia ta micwa i na przykład zamrozić albo dać komuś innego. Zapraszam moją córkę Civi, która już skończyła 12 lat, czyli miała bat micwę i ona może odmówić brachę, błogosławieństwo. Proszę, Civi, zamienimy się.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להפריש חלה. הרי זו חלה.
Do tego, że chałka, oddzielenie chały to jest micwa, to kiedy jemy chałki? Chałka jemy na szabat zazwyczaj. Co to jest szabat? Szabat to jest siódmy dzień. Siódmy dzień w tygodniu, sobota. Tak naprawdę to zaczyna się piątek wieczorem od zachodu słońca.
Szabat zaczyna się ze zapalenia świecy szabasowej. Po zapaleniu świecy szabasowej od tego momentu na 25 godzin nie wolno wykonać żadna praca. I dlaczego? Jak Bóg stworzył świat, zrobił to w ciągu 6 dni. Na siódmy dzień odpoczywał. I dlatego kazał nam też Żydzi odpoczywać. I to jest taka doba wyjątkowa. Wszyscy się skupią na rodziny, na posiłki, na rozmowy. Nie ma telefonów, nie ma komputera. Taki czas rodziny. I jak mamy kidusz, czyli posiłek szabasowy, to po tego kiduszu jemy dwie chałki, całe chałki. Chałka jest jako pamiątka manny, które padało na pustynię, jak Żydzi nie mieli chleb do jedzenia. Mieli zbierać dwie porcje. I pamiątka do tego też my, jak mamy kidusz, to oprócz kieliszek wina, to też mamy dwie chałki. Jest specjalna bracha, błogosławieństwo, które mówimy, zanim jemy chleb, to jest Baruch ata Adonai, Eloheinu melech haolam, hamotzi lechem min haaretz. Dodatkowo do tego oddzielenie chały to jest jedna z trzech micwy, które są specjalne dla kobiet. Kobieta ma bardzo ważną rolę w judaizmie i dlatego, że kobieta jest, ona zajmuje się dzieci, ona zazwyczaj gotuje, nawet jak ona technicznie nie gotuje, ona ma odpowiedzialność gotowanie. I też między innymi ciasto, robi chleb, czy tam różne rzeczy. Dlatego ta micwa jest specjalnie dla kobieta. Jeszcze kobieta ma micwa zapalenie świecy szabasowej. I trzecia micwa to jest czystość duchowa w rodzinie. Czyli to, że ta micwa, oddzielenie chały należy do kobiet, to też symbolizuje nie tylko chała, jak ona robi chleb czy tam chałę, też cały temat koszerności. Ona dba o koszerność w domu. Okej, jak już po brache błogosławieństwo, które zrobiliśmy, to możemy teraz zapleść ciasto. To zapraszam Civi i Chana do pomocy. Civi będzie pokazywała, jak zaplatać chałę na 4.
To tutaj mam kawałek. Jeżeli ciasto wyszło taki trochę klejący, to ja zawsze używam trochę oleju. Po prostu smaruję olej. Taki masaż zrobimy i wtedy ciasto jest bardziej elastyczne.
Dzielimy ciasto na cztery równe części. Rolujemy każdą część na długi wałek. Mamy cztery gotowe wałki i teraz możemy zacząć zaplatać naszą chałkę.
Sobie chałka i robi się to takie formy. Jak mamy już trzy wałeczki, zaczynamy robić chałkę.
Teraz zrobimy okrągłą chałkę. Ona też jest na cztery. Dzielimy na cztery. Formujemy wałeczki.
Można zrobić też małe chałki, takie bułki z tego ciasta. To jest bardzo proste. Takie średnie. To wszystko zależy, jakiej wielkości chcemy. Teraz zrobimy taki kształt cyfra 8. To jest tak. 8 mamy. I ten kawałek do środka. I to tak wygląda. Jak rośnie, to jest taki większy. Jest tutaj piękna chałka. Dziękuję Civi. I teraz pół godziny jeszcze ma rosnąć. I potem smarujemy jajkiem. Można wsypać sezam, obojętne co, i do pieca. A teraz smarujemy jajkiem. Ze względu koszerności musimy sprawdzić, czy nie ma krwi. Tutaj widać, że jest czysty. Mieszamy. I teraz powiem Wam moja tajemnica. Żeby było taki aromat, to mam tutaj wanilia. Daję troszeczkę, jedna kropelka wanilna. O. Mieszamy i smarujemy. I teraz można wsypać sezam, mak, różne ziarenka. My lubimy sezam.
I do pieca. Ale zapach. Chyba już dobrze, nie? Gotowe. I mamy chałki. Proszę zobaczyć, to jest ta tradycyjna chałka, którą Chana nam zrobiła na 3. Tutaj widać chałka na 4, które Civi zrobiła. Tutaj te bułki, chałeczki i tutaj ta okrągła chałka, która pięknie wyszła. Smacznego!